Nowy rok to dla wielu z nas czas podsumowania, ale także wyznaczanie sobie celów na przyszłość.
Napisać książkę.
Być dobrym.
Powiedziałem dzisiaj, że chciałbym rozwiązywać krzyżówki panoramiczne do samego końca.
Może trochę schudnąć? Cieszyć się życiem po prostu.
Są także tacy, którzy nie mają postanowień na 2020 rok.
Już mam tak ustabilizowane życie i wszystkie swoje marzenia spełniam w tej chwili.
A dla większości jeleniogórzan najważniejsze jest zdrowie.
To już ta pora jest, kiedy należałoby tylko zadbać o zdrowie.
Mówi się zadbać o zdrowie, ale w jaki sposób pani zamierza to zrobić?
No, zmienić trochę sposób żywienia przede wszystkim, no i bardziej się ruszać.
A to, co jemy, ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie i wyniki. O tym mowa była podczas konferencji Otyłość skraca życie. Czy zdrowe produkty, które widać w okienku naszej kamery, wystarczą? Od czego zacząć, chcąc zmienić nawyki żywieniowe? O to pytaliśmy specjalistów.
Zaczynamy od zmiany myślenia. To jest istotne. Musimy zmienić najpierw w swoim mózgu schemat, jaki często dziedziczyliśmy od naszych rodziców, od dziadków, czyli świetne gotowanie, domowe gotowanie, tłuste gotowanie, dobre jedzenie.
Otyłość w dużej mierze dotyczy także najmłodszych i nawyków, jakie towarzyszą nam na co dzień.
Nagradzanie dziecka za wszystko słodyczem. I tutaj jest problem. Póki nie zmienimy naszego myślenia, póki nie uświadomimy sobie, że działamy na niekorzyść i czasami działamy wręcz na zgubę naszego dziecka, tak długo lekarz pediatra nic z tym nie zrobi.
Lampka powinna się zapalić wtedy, kiedy idąc na zakupy, sięgamy po rzeczy, które nie są kompletnie nam potrzebne, a które mają dużo cukru. Nie wolno nam chodzić na zakupy głodnym, bo wtedy ręka wyciąga się do ptasiego mleczka, chce nam się pić, wyciąga się do Coca-Coli, wyciąga się do wszystkiego tego, co jest uzależniaczem. Cukier to narkotyk. Od cukru się uzależniamy i jeżeli w domu nie będziemy wprowadzać zdrowego jedzenia, nie poświęcimy temu przygotowaniu jedzenia troszkę czasu, to nic z tego nie będzie.
W ramach postanowień noworocznych warto też zrobić sobie zdrowotny przegląd, czyli wykonać podstawowe badania, aby sprawdzić, czy wszystko w porządku z naszym zdrowiem.